Czy wiecie, że mija już 20 lat, od kiedy film z Garfieldem, gdzie głos podkładał mu Bill Murray, pojawił się na ekranach kin? No to uznawane jest przez samego Billa Murraya za jego jedno z najgorszych po prostu prac, jakie w życiu wykonał. Zresztą wyśmiewane co rusz przez tego aktora właśnie występ głosowy w Garfieldzie. 20 lat, dostajemy kolejną animację, tym razem nie film aktorski, tylko animację z Garfieldem, która ma przedstawić kolejnemu pokoleniu właśnie tego bohatera. Bohatera, który tak naprawdę wyrósł z krótkich komiksów o leniwym kocie, który lubił żreć. A tu dostajemy animację o kocie, który, nie wiem, zostaje jakimś złodziejem, szpiegiem, cholera wie czym. Historię Rudego Kota chyba zna każdy, natomiast w tej wersji filmu młody Garfield zostaje porzucony za malutkiego kociaczka przez swojego ojca, zanim on trafił właśnie pod skrzydła Johna, bo chyba właśnie takie imię nosi właściciel Garfielda. Natomiast po latach spotyka on swojego dawno zaginionego ojca i wraz z Odim wyruszają ku przygodzie, aby ojcu pomóc i zrobić największy napad w swoim życiu. Bo wcześniej największym napadem w życiu Garfielda był napad na lodówkę. Na początku tego filmu, kiedy widzimy młodego Garfielda, to animacja jest przeurocza. No naprawdę, mały Garfield wygląda przeuroczo. Ale kiedy film już później się rozpoczyna i mamy tego większego Garfielda, no wygląda on po prostu ładnie. Animacja jest po prostu ładna, taka żywa. Myślę, że właśnie dzieciakom może się ona spodobać, chociaż nie jest jakaś przesadnie szczegółowa też ta animacja, ale powiedzmy jest to taki poziom akceptowalny, jeżeli chodzi o wizualia tego filmu. Natomiast sama historia w tym filmie, czyli to jakby pojednanie się z ojcem, taka próba odkupienia tego ojca i też pomoc, Garfield musi mu udzielić pomocy, żeby ten ojciec mógł się z pewnych tarapatów wydostać. To ja sobie tak myślałem, kurde, to naprawdę zrobili z filmu o Garfieldzie, o kocie, który żarł po prostu, tak? I miał najśmieszniejsze te krótkie komiksy, które ja pamiętam z Garfieldem, to były te, kiedy była interakcja między nim a jego właścicielem, kiedy oni ze sobą tak powiedzmy walczyli w tym domu, bo Garfield ciągle coś odwalał, a jego właściciel był takim nieogarem życiowym i właściwie nie wiedział, co się do końca dzieje. I to były najfajniejsze. Natomiast ten film jest z tego całkowicie odarty. W tym filmie właściciel Garfielda, zapomniałem, przepraszam, jego imienia, nigdy jakimś wielkim fanem Garfielda nie byłem, ale pamiętam, że czytałem te krótkie komiksiki, oglądałem kreskówkę swego czasu, jak byłem dzieciakiem. Tego właściciela tutaj prawie że nie ma, tak? Nie pamiętam, Steve czy jakoś tak.
Jego prawie w tym filmie nie ma. Ten film to są po prostu kolejne jakieś minionki, gdzie nasi mają tutaj jakąś tajną misję, takie pingwiny z Madagaskaru, o bardziej takie pingwiny z Madagaskaru. To jest, że wiecie, jakaś tajna misja, tutaj musimy się gdzieś wkraść, zakraść, coś, ten i po drodze oczywiście wielki reunion, przytulasy z ojcem, który Garfielda kiedyś tam zostawił po prostu i go po prostu porzucił. Po co? Po co robić film o Garfieldzie, skoro to w ogóle nie ma nic wspólnego z tą postacią? Garfield niestety nie zapisze się jakoś złotymi zgłoskami w historii animacji. Ot po prostu kolejny film, który można z dzieciakami obejrzeć, ale myślę, że tak samo szybko jak go obejrzą, tak samo szybko o nim zapomną. Nie jest to na pewno nic godnego wprowadzenia tego bohatera do życia nowego pokolenia. Szczerze, jakbym zobaczył taką wersję Garfielda jako pierwszą, to pewnie już nigdy więcej bym o tym bohaterze nie usłyszał. Ot po prostu zwykły, generyczny film nastawiony na to, że dzieciaki w lato będą chciały się po prostu schronić przez półtorej godziny w klimatyzowanej sali. No ale przede wszystkim film jest bardzo generyczny, no w sensie ta historia, oczywiście. Ojciec porzuca naszego Garfielda, naszego głównego bohatera, później jakoś tam się z biegiem okoliczności znowu łączą ze sobą, no i oczywiście Garfield go nie lubi, no bo go zostawił kiedyś. No ale z czasem oczywiście dostaniemy historię ich po prostu pojednania. <laughs> Najgorsze jest to, że ja nie wiem, czemu to jest Garfield. To mógłby być każdy inny film. To znaczy, czy Garfield jest aż tak atrakcyjną marką, że kurczę, jakby to nie był Garfield, jakbyśmy tego nie nazwali Garfield, to nikt by na to nie poszedł do kina. W sensie, no to nie jest jakaś, wydaje mi się, marka, którą trzeba tutaj nie wiadomo jak rozpieszczać. Zrobić jakąś animację dla dzieci. Ostatnio moja córka oglądała sobie coś tam na Netflixie z Garfieldem, spoko, no bajki tam krótkie oglądać, tak jak ten, ale tutaj zrobienie z tego właśnie jakichś pingwinów z Madagaskaru, czy jakichś tajnych misji, przecież to były proste, przyziemne historyjki. Ja oczywiście rozumiem, że przez te x lat to się może rozwinąć, ale po co wpchać tam Garfielda? Okej, no dostajemy kilka na początku scenek, że Garfield lubi jeść. Ale czy to jakoś wpływa w ogóle? W sensie, no to nie ma tutaj ani rąk, ani nóg, że to jest akurat film o Garfieldzie. Mógłby być o czymkolwiek, o właśnie pingwinach z Madagaskaru, minionkach, czy coś. To by już lepiej pasowało do tych postaci, co one robiły we wcześniejszych filmach, jak one się po prostu zachowują, a tutaj nagle ten Garfield... No i nie jest zabawny ten film. No mnie, szczerze mówiąc, ja jestem oczywiście starym dziadem, więc mnie może nie powinno to śmieszyć, ale jakby na próbie moich dzieci też ich to nie śmieszyło, więc taki bełt. Dlatego dla filmu Garfield z 2024 roku w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo na Garfieldzie co najwyżej możesz strzelić Palmface'a.
Naprawdę autentycznie ja się za głowę łapałem, nie? No, oni tu wymyślali jakieś rzeczy na tym ekranie i ten, ale to nie było ani angażujące, ani właśnie związane z tą postacią. No to jakbym w ogóle na Garfielda nie patrzył, poza tymi może początkiem, tak? Kiedy jeszcze jesteśmy w domu u Garfielda, powiedzmy. Ale to ja faktycznie siedziałem i mówię, czemu? No po co to jest film o Garfieldzie? No naprawdę? To jest ten, przecież, nie wiem, no moja córka to chyba myśli, że Garfield to jest jakiś super tajny szpieg, a nie leniwy kot, co lubi lasagne i po prostu wkurzać swojego właściciela i wyżywać się na psie, z którym mieszka razem. Ech, no niestety, jakby w ogóle dla mnie ruszanie tej marki to było tak, jakby ktoś miał scenariusz, ale dobra, jaką możemy markę tutaj wsadzić, żeby ktokolwiek mówił o tym filmie, no bo jak zrobimy nową, to nikomu to nic nie powie, więc wrzućmy jakąś markę, co mamy w portfolio, cyk, spółki, Garfield, jest Garfield, dobra, jeb, to, niech będzie Garfield i to tyle. I mówię, ani niezabawny, ani jakoś nieangażujący nawet dzieci, tak, więc co dopiero mnie. Chociaż ja jestem dużym dzieckiem. Także dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, czy widzieliście film Garfield, może, nie wiem, może z dziećmi oglądaliście, z jakimiś młodszymi i im się to podobało. Dajcie znać, czy im się podobało, czy nie, czy się właśnie wynudziły. Komentarze są oczywiście wasze. Zapraszam do zostawienia łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja będę wam ogromnie za to wdzięczny. I to tyle. Do następnych materiałów. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.